Weź kwadratową kartkę papieru i złóż ją na skos. Następnie trzeba zgiąć tę część na tą. Ta część, która się otwiera, musi być na spodzie. Zegnij ten koniec na ten punkt. Zrób to samo z drugiej strony. Zegnij tę część w dół w ten sposób, aby zostawić trochę miejsca tutaj. Zrób dokładnie to samo z drugiej strony. Wszystko musi być symetryczne. Zegnij ten punkt. Weź tylko jedną kartkę, aż do części pod poziomą linią centralną wzdłuż pionowej linii środka. Zrób to samo drugi raz, ale zginając tę część delikatnie na wierzch, zostawiając przestrzeń między dwiema warstwami. Kiedy masz już tę część, odwróć origami i zegnij tę część niedaleko od linii środkowej. Zostaw małą przestrzeń i postaraj się, żeby zgięcia były równoległe. Zrób to samo z drugiej strony. Gotowe.